Dzień dobry, nazywam się Magda Szkup-Małecka, jestem psychoterapeutą. Chciałabym przybliżyć temat kompleksów. Jest to temat bardzo powszechny, dotyczy właściwie każdego. Właściwie każda osoba, której zapytamy, czy ma jakieś kompleksy, powie, że tak, mam, a nawet kilka. O kompleksach mówimy wtedy, kiedy jakaś cecha naszego wyglądu, zachowania, może wykształcenia, może pochodzenia sprawia nam jakąś trudność. Kiedy o niej myślimy, czujemy wstyd, zażenowanie, strach, niepokój. Jest to taki temat tabu. Nie chcemy sami o nim myśleć i bardzo nam zależy, żeby nikt z zewnątrz tego tematu w nas nie widział, nie poruszał. Z kompleksami można żyć. Jeśli jest to na przykład kwestia mam za duże uszy, mogę czesać się w taki sposób, żeby nie było tego widać, mogę nawet zażartować na ten temat i to nie przeszkadza mi w życiu. Natomiast w sytuacji, kiedy kompleksy zaczynają dominować, kiedy robię wszystko, żeby coś ukryć, kiedy nie wychodzę do ludzi na spotkania, bo uważam, że źle wyglądam, czy nie nadaję się, kiedy nie wierzę, że stworzę szczęśliwy związek, bo mam tak silne kompleksy, wtedy rzeczywiście warto zastanowić się i postarać się, żeby te kompleksy okiełznać. Jeśli nie pomogą takie metody, które można wykonywać samemu, czyli spróbować nie porównywać się z innymi, dać sobie pozwolenie na inność, próbować podnosić własną samoocenę poprzez wzmacnianie innych swoich cech. Jeśli to zawiedzie i nadal te kompleksy bardzo przeszkadzają nam w życiu, warto pomyśleć o spotkaniu, o sesji z terapeutą. Terapeuta obiektywnie i z boku pomoże nazwać te kompleksy, znaleźć ich źródło, jakoś je też oswoić i nauczyć, jak z nimi żyć, aby nie przeszkadzały, aby znalazły swoje właściwe miejsce i abyśmy mogli spokojniej i szczęśliwiej żyć.